Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z czterotomową mangą Nasze marzenia o zmierzchu. E, pokażę Wam najpierw z bliska pierwszy tomik. Tak on się prezentuje. Jest to oczywiście manga wydana przez wydawnictwo Dango. Jak widać, ma ona miękką oprawę ze skrzydełkami. To jest bardzo fajne wydanie. Ja szczególnie nie przepadam za mangami wydawanymi w ob-, z obwolutą, bo ta obwoluta mi naturalnie przeszkadza jakby w czytaniu, więc ją odkładam. Natomiast rozumiem, że jest to jakby taka bardziej ekskluzywna forma wydawania, kiedy ta obwoluta jest i, i często tą obwolutę można zrobić po prostu na bogato, że tak powiem. Natomiast w tym przypadku mamy tutaj miękką oprawę. Tak prezentuje się pierwszy tom. Tak wygląda okładka tomu drugiego. Pokażę Wam może w taki sposób. Tom trzeci. Kolorystyka dla tych okładek bardzo fajnie się prezentuje. Szczególnie podoba mi się tom pierwszy i ten tom czwarty. I tom czwarty jest tomem ostatnim. Też e, nie jest, wydaje mi się, żadnym odkryciem, że same okładki jakby sporo zdradzają z tego, czemu te mangi są poświęcone, e, bo tematyką tych komiksów jest szeroko pojęte L G B T Q, czy nieważne jak tam ten skrót by określać. E, Opowiada ten tytuł o osobach nieheteronormatywnych, jak to jest takie mądre słowo chyba teraz w języku polskim. To jest główny bohater i w zasadzie, szczerze powiedziawszy, z tej okładki nie do końca wiadomo, czy to jest chłopak, czy dziewczyna, bo ta postać ma taką cechę wyglądu, która nie definiuje bezpośrednio płci, powiedziałbym to w ten sposób. I na samym początku historii dowiadujemy się, że nasz główny bohater chciał popełnić samobójstwo, chciał tu gdzieś skoczyć z jakiegoś, a może nie tyle urwiska, czy o, czegoś w tym rodzaju, powiedzmy w jakąś tam przepaść. I widzi inną osobę, która też e, robi jakby coś takiego, czyli skacze gdzieś tu z jakiegoś okna. No i postanawia e, jakby <laughs> uratować tą postać, co e, samo w sobie jest e, ciekawe, tak? Najpierw chce sam popełnić samobójstwo, a gdy widzi kogoś innego, kto chce popełnić, zrobić dokładnie to samo, to postanawia tą postać ratować. No i takim sposobem dociera do przystani, do miejsca, które będzie się przewijało przez cały ten tytuł. Miejsca, które jest czymś w rodzaju ostoją dla e, jemu podobnych osób, czyli osób nieheteronormatywnych. I wokół tego wszystkiego będzie się kręcić ta manga. Nasz główny bohater, e, jak się dowiadujemy, zakochuje się w pewnym chłopcu ze swojej szkoły. On jest w takim wieku mniej więcej licealnym, czyli to jest ten moment dojrzewania, kiedy faktycznie te pierwsze więzi, relacje, e, miłostki, ale też jakby nie tylko taka miłość platoniczna zaczyna gdzieś tam się rozwijać w tych osobach. No i e, w związku z tym, że on odczuwa pewną presję społeczną e, rodziny w stosunku do tego, że e, powinien sobie raczej znaleźć partnerkę niż partnera, boi się o tym powiedzieć komukolwiek, e, sam przed sobą jakby trochę boi się tego przyznać, mm, tłamsi w jakiś sposób e, te uczucia, a spotykając właśnie to grono osób podobnych do siebie, zaczyna lepiej rozumieć sam siebie, ale też problemy innych, no bo w całej tej mandze pojawią się osoby takie, które są gejami jak on, lesbijkami, pojawią się osoby, e, chyba się to określa jako osoby trans, mm, i tak dalej, i tak dalej. E, I co mógłbym powiedzieć, to nie jest e, tematyka, która by mnie jakoś szczególnie interesowała. Ja nie kupiłem tej mangi ze względu na to, ale ze względu na rysunki i pewną ciekawość ogółem tego, bo dowiedziałem się, że e, zagadnienie e, seksualności tych bohaterów nie jest jakby tutaj najważniejsze. Ja się z tym zgadzam. To jest pewnego rodzaju tło dla całej historii. Oczywiście wokół tego będą się y, działy wydarzenia. A będziemy poznawali kolejnych bohaterów, kolejne postacie, które są związane jakby z tym miejscem. Natomiast e, za, można powiedzieć, jakąś taką kurtyną tego, e, tego właśnie skrywa się coś bardzo ważnego, coś, e, co pojawia się tutaj w tomie czwartym. Postaram się to szybko znaleźć. Jest to taki fragment, w zasadzie jeden dymek wypowiedziany przez jednego z bohaterów, przez jedną postać. O, ten dymek znajduje się tutaj. Kiedy próbujesz żyć choć trochę inaczej, inni wymagają od ciebie tłumaczenia się na każdym kroku. I to jest jakby kluczowe dla całej tej historii. Myślę, że też ważne z punktu widzenia nie tylko osób, których cała ta historia dotyczy, bo Ja sam miałem kiedyś taką historię, gdzie e, z jakiegoś trybu życia, takiego powiedzmy standardowego dla raczej większości ludzi, postanowiłem zrezygnować z alkoholu, e, intensywnie ćwiczyć na siłowni, e, nie jeść słodyczy i, i robić jakby dużo tego typu rzeczy, e, które dla zdecydowanej większości społeczeństwa są dosyć nietypowe. I w związku z tym e, spotykały mnie ciągłe pytania, a czemu ty nie pijesz, e, jakim sportowcem jesteś, chorujesz na coś, albo i tak dalej, i tak dalej. Wiele osób e, po prostu ciągle atakowało mnie pytaniami, dlaczego ja nie postępuję tak jak inni, tylko e, nie wiem, idę jakąś drogą wyrzeczeń i tak dalej. I to mnie bardzo złościło, że jakby ludzie cały czas próbują mnie skierować na coś, co w ich mniemaniu jest normalne, a to, co robię ja, normalnym nie jest. I powiedziałbym, że takie ukazanie osób nieheteronormatywnych właśnie w kontekście tego jednego dymka, który Wam tutaj zaprezentowałem, pozwala spojrzeć na to osoby z zupełnie innej perspektywy. I w sumie cieszę się, że przeczytałem tą historię. Ona jest bardzo ładnie namalowana, na, narysowana. A historie bohaterów też są bardzo ciekawe i to nie jest może obowiązkowa rzecz, którą każdy powinien przeczytać, ale jeśli w jakiś sposób ten temat Was interesuje, albo chcecie po prostu przeczytać dosyć ciekawą, krótką, bo czterotomową mangę, to sięgnijcie po Nasze marzenia o zmierzchu. Myślę, że nie powinniście żałować. Same tomiki kosztują w granicach dwudziestu czterech złotych, tak jest na okładce. Wydawnictwo Dango przed chwilą zakończyło pewną promocję, więc przepraszam, że jakby nie zrobiłem tego materiału szybciej, ale można to kupić gdzieś tam z drugiej ręki. Można też skorzystać z promocji pakietowej, która często pojawia się na stronie wydawcy, więc jeśli chcecie kupić tylko te cztery tomiki, to też w ramach tej promocji pakietowej zapłacicie za to tam chyba około siedemdziesiąt osiem złotych, coś takiego, więc jest to też relatywnie e, niedrogo. No i tyle w tym materiale. E, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zapraszam do innych moich filmów. Na razie, cześć.